Siemanko, siemanko, jestem Vertez, witajcie w kolejnym odcinku z The Forest. Jeśli lubicie tę serię, dalej zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, za co wam bardzo dziękuję. E, grę oczywiście możecie kupić na g dwa kropka com, link jest oczywiście e, w opisie. Słuchajcie, dzisiaj polecimy w tripa. Podchodzę do drzewa i mówię puf! I nie ma. <laughs> Dobry. Mek. Dobrze, zostawiamy strzały. Generalnie jest taki, taki motyw. Bardzo fajny. Jeśli, jeśli się skupicie teraz dokładnie na tym drewnie, popatrzycie tak na dół, w górę, będziecie tak patrzeć, to się nic nie stanie. Czy to to miejsce, o którym myślę? <gasps> Tutaj też chcę pójść. Zmiana planów, słuchajcie. Zmiana planów. Nie wiem, jak to się potoczy na, nasza historia tutaj, w tej jaskini, ale się potoczy. Tak, dobra, dzienna jasność. Dobrze, czy to coś da? Nic nie dało. Odpalmy latarynę. Znaczy, <clears throat> zapalniczkę, kontrast obrazu. Coś to zmienia? Nie wiem, dobra, nieważne. Ui, to jest czekan, jakby ktoś pytał. Dobrze. Szybko na dół, kopa! Uu, nie, nie, nie! Prawie umarłem. Ja się nie zapisywałem. Lecę! Dawaj, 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 let's go, let's go, let's go. O, dobra, żyję. Hehe. To miejsce wygląda groźnie. I need this. A? Jedna dzida raz, druga dzida dwa. I... I dźwięk się zepsuł. Halo, czemu mi nikt nie powiedział, że green screena było widać? Ale, ale zło. Ale dobra, już, już dźwięk działa. Ogarnąłem. Dobrze, pauzę zrobiłem, to <laughs> bo by był cały odcinek do wywalenia z tym green screenem. A tak po prostu szy szybkie cięcia leciały. Czy coś. Polecą. Ewentualnie. Żyjesz? Nie żyjesz. Świetnie. Piniata! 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 Jej! O, już nic nie dajesz. A szkoda, a szkoda. Dobra, musimy tam zejść na dół. Bo tam są ważne rzeczy. Chodźmy, dobra. Kurde, się przyciskać trzeba tutaj. Ja pitole! Się dzieje, się dzieje. To jest lot na piniata. No. Szybciej. Myk. He, jest hajsik. Dobra, co my tutaj mamy? Zegareczek. A nie uniesiesz więcej zegarki. Dobra. Co, schodzimy tutaj, czy nie tutaj? Tak się zastanawiam, czy w tamtym miejscu. Dobra, obiegnijmy to, zróbmy to na bezpieczniaka, żeby nie robić jakichś dzikich, krzywych akcji, których tutaj zdecydowanie nie chcemy. O, dzień dobry.
No znowu mi dźwięk wywaliło. O co chodzi? Halo. Dobrze wszystko działało, a już nie działa. O nie! Będę was bił patykiem. Dobrze, dobrze. I patrzcie, co tu mam! Mam czekan! Mam czekan! Spadaj, z badyla! Dobra, to fajnie. Mamy czekana. Tak powiem, się zawijamy. To już mogę wyrzucić, że tak powiem, latarkę, żeby mi tutaj energii nie kitrała, ale teraz kliknę. A to dalej latarkę to pamięta. Cwane to takie. Dobra. To zapalniczka raz. O, tutaj muszę przepłynąć. Nie, to jeszcze nie tutaj. Z pływaniem. Gites, gites, gites. Myk, czujesz głód, znajdź jedzenie. A żebyś wiedział, że ci znajdę jedzenie, ale to zaraz. Pęc, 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 pęc. I taka szybka akcja w sumie spoko, mi się podobało. Wleciałem, wziąłem co chciałem, wyszedłem. Tak, dalej nie drążyłem tematu, żeby się gdzieś tam wkopywać jeszcze niżej, bo tam pewnie zaraz byśmy doszli do tego, na sam, na sam dół wszystkiego i do bossa byśmy doszli i by się okazało, że nie mamy karty i tak, o nie! Trip mo- może być kontynuowany. <laughs> O, jaki słoneczny dzień! Ta jest! Dobrze. Ej, w sumie jakby było ładniej teraz. O, ej, to ja tak gram już. Bez kitu. Dobra. Okej, wszystko na plus, właśnie już to zgaś. Co mi F P S-y kradniesz? Zapalniczko. Tak, na słabszych komputerach zapalniczka F P S-y kradnie. Tak jakby coś. Tutaj wam cynkacza. O, tutaj jestem, dobra. Czy tutaj coś na dole było? Na pewno będzie lina, bo tutaj wiecznie są te liny. Tutaj, dobra, dwie liny do plecaka, super. We mi nie zasłaniaj, kolego. Kolego drogi, co ty? Ej, bez kitu ten kontrast naprawdę tutaj wpłynął pozytywnie na grafikę. Myk, batonik, elegancko. Myk. Lekarstwa, elegancko. Cokolwiek, elegancko. <laughs> Tośmo! Pedobomby! Pedobomby! Bardzo dobrze. Czy daleko jest mój zielony znacznik? No tutaj kawałek jeszcze bym musiał przebiec, wiecie, postrzały, no nie? Wejdźmy sobie do tej jaskini. Bo tam z czego... Znaczy no, jeśli dobrze orientuję, to w tej jaskini jest karta. Tutaj w dół, tutaj w dół. To rozwalimy. Nietoperków się troszecz-, troszeczkę tak tyci tyci przestraszymy. O, tu mamy namiot. Flary. Flary, flary. O, batoniki kolejne. Mamy zejście na dół. I tam na dole powinien być dziku. Nie, to jeszcze nie teraz. Ale tam będzie dziku. <laughs> No uciekł. No jednego rozsadziłem, ale tylko jednego. Ale on czyha gdzieś.
O! Dzida mocy! Idź stąd. Dobra, widzę, że się musimy po pokatanić. Chodź, pokatanimy się troszeczkę. Dobra. No kurde! Mały siekaczu, ty. Wampirze mały! Dobrze. Tutaj co nieco odnowione mamy. Okej, trochę energii by się przydało, to sobie mogę zawsze jagódki zjeść. Ideolo. Takie chyba miejscówy pomyliłem, coś mi się tak wydaje. Myk. Okej. Ale to odkryto nowe zwierzę. Co? Że niby co, że ryba jakaś dziwna pływa tutaj? Czy jaki tu chodzi? Dobra, mamy tam agentów specjalnych. Dobrze. <laughs> Wiecie, czego żałuję w tej wyprawie teraz? Że nie poszedłem po te strzały jednak. Nice, headshota dostał. Leżeć! I zdychać. Dobra, on zdych. <clears throat> Whee! Come. Come here and meet my katana. Come here. Co za dziady? Uh! Ale spokojnie, nie przy ścianie. Widzicie, jak fajnie przy ścianie? No nie prój się. A, odbiłem twój atak i co? Czekajcie, bo to gówno małe mnie atakuje. Myk! Dobra. Też żyjesz jeszcze? O! Ty żyjesz! Niedługo. Proszę nie wstawać. Pieniądze. A kolejny przeżył, ja pierdzielę. Sfejkowali mnie. Weź, bo kurde. Wkurzasz. Wkurzasz mnie. O, piniaty coś rzucił jeszcze. Super. Wkurzasz. Dobra, mamy dzidę, świetnie. O, ciuszki. Trzeba się przebrać. <laughs> Nice. Gdzie ja dotarłem? Co to za miejsce w ogóle jest? Halo. Chciałem gdzie indziej pójść i się wpakowałem w jakieś syfy. Czy coś.
Ja pierdzielę. Ale dobra, sobie zwiedzamy. <laughs> Gdzie ja dotarłem? Czemu ja się tak zgubiłem strasznie? <laughs> Masakra. O. Kolejni. Ja pitole. Jak ty chory psychicznie jesteś, o. No. Odwal się ode mnie! Już nie wstaniesz. Jeden z drugim. <laughs> Co za wariaty, no. No cześć. No gdzie tak kurde przez moją dzidę przeskakiwać? Myk. Dobra. Siedzi. Okej, pan już nie wstanie. Może to tutaj powinienem iść, a ja poszedłem w ogóle nie w tą jaskinię, bo myślałem, że wino wbijałem. Dobra. Zobaczymy. Myk. Świetnie. Tutaj chciałem, widzicie, jest dziku. Świetnie. Dobra, cały pancerz sobie wziąłem. Dobra, pora przetestować nasze bomby. O nie, za daleko. Jest! Przywaliło mu. Okej, on siedzi spokojnie, fajnie. On nie uciekł! O, coś oberwał. Super. Dajmy tutaj, może się odbije do niego. Myk! Nie, to bez sensu, wiecie, to tu rzucanie bomb. Dobra, wysadziło go. <laughs> Chociaż tyle. Dobra. Okej, bombki przetestowane. Bez rewelacji. Gdy się oczywiście nie trafi tak bezpośrednio. Ale... Ale dzika już tutaj z nami nie ma. Myk! Co my tutaj mamy? Zobaczmy. Patyk. O. Mamy złych typów. Złe typy! Złe typy! No. Ilu was tutaj? Halo. <laughs> O, zobaczcie! Mamy to! Mamy kartę! Mamy kartę do zakończenia gry. <clears throat> Super. O, lina była tutaj skampiona. Może ją ten... Może ją wysadził. O, kamera! Yes! Dobrze. Good drop. Good drop, jak tak patrzę. No to super.
Świetnie. To zdobyłem dwie rzeczy, których nie chciałem w sumie na tym odcinku zdobyć, czyli czekan <laughs> i karta. Mój trip był skierowany w, w inną rzecz, a to było po drodze po prostu wszystko. Dobra, pokażę wam, którą jaskinią tutaj szybciej dojść i, i się nie bawić tak, jak ja się z nimi tutaj bawiłem. W te dzikie walki. Po prostu jak stąd przyszliśmy teraz, to, to tutaj mam prosto wejście, ale z innego miejsca. Tylko zawsze mi się mylą te dwie jaskinie. I jak zwykle wbiłem nie w tą, co trzeba. Tak, tutaj jest zaraz wyjście z jaskini i po prostu jest taka prosta droga. Tak wchodzicie, pyk, pyk i macie kartę. Sobie tędy pójdziemy. Proszę bardzo, właśnie też nie ten mostek zmylił, bo tam był taki drewniany. I kurde. Strollował. Strollował ziomek. Zaraz się okaże, że coś się zmieniło i ja gadam głupoty. O, tutaj na dół nie wchodzimy. Czy tam możemy oczywiście, bo to prowadzi gdzieś tam, gdzieś tam. Te jaskinie są, tak powiem, rozbudowane. Ale tam nie, nie schodzimy na dół. Tylko lecimy cały czas do przodu. Cały czas do przodu. Znajdujemy alkohol nawet. O, kaseta przy okazji. Jest. Jest mięsko, bardzo dobrze. Bardzo dobrze, pojedliśmy i tak jak już mówiłem, cały czas tutaj jak nas prowadzi droga do przodu i wychodzimy, widzicie? Taka szybka droga, ale nie, no musiałem wejść trudniejszą. <laughs> Ale co tam? O, wchodziliśmy tam zaraz za tymi drzewami, było to wejście. <laughs> Ale co tam? Ja wolałem trudniejszą drogę, bo co się będę? Co będę pokazywał, że jakiś słaby jestem? Nie, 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 trzeba było rozwalić. I rozwaliłem. <laughs> Przy okazji zmordowałem masę rzeczy, żeby dokonać przetrwania naszego tutaj. Dobra, skoczmy po te strzały. Całkiem niedaleko. Nasz obozik. I masa strzał, proszę bardzo. Elegancko, nie uniesiesz więcej strzał. <laughs> No i fajnie. Kolejna taśma. Dobrze, dobrze. Nie no, powiem wam, że ten znacznik to jest wygryw. O. A leki. Po co komu leki? O. Bambi, wróć. <laughs> Dobra, to już nie otwieram. Jak już, jak już mamy pootwierane. Dobra, chodźmy w tę stronę. Wiesz co, przejdźmy na jacht. Przejdźmy na jacht, chyba że coś znowu znajdę po drodze. <laughs> To będzie. To będzie. Znalazłem po drodze. Dobrze. W takim razie... No co tu dużo mówić? <laughs> Ja to wbijam. Whee! Widzicie, dźwięk już się nie psuje, dziwne to.
Dziwne to. Naprawdę. Spadaj. I don't like you. You know? Bardzo dobrze. Patrzcie na niego. <laughs> Dobra. Upadł. Przepadł. He. Lamus. U, hajsy. Hajsy. A, pasażerów znalazłem kolejnych. Dobrze. Oni to mieli pecha tutaj w przygodzie. Batonik, jej. Lol. Alkohol. O, robocik. Nice. Gdzie jest Timmy? Oddajcie Timmy'ego z wyrole. O kurde, chcą mnie hajsem przekupić, no. <laughs> Co wy tu kminicie? Naleziony pasażer. A cię tu pobili? Zjedli? Myk. Właśnie, będę mógł kolejne bomby zrobić, bo w końcu ten pokminiłem. Dobra, o jakie krzyżyki, nie zbliżać się. Kolejny obrazek. Dobrze. No. No, come on. <laughs> No Janusz, chowaj to, jesteś pijany. Kurde, żeby rozwalić, to krzyżyki muszą spaść. Naprawdę. Myk. Halo. Dawać światło! O, już się bałem, że nie działa. Porąbani. Porąbani, o. Kolejni przyjaciele z Loch Ness. Bleh. Nic nie widzę! O shit. Dawaj światło! Światło! Mam pomysł! <laughs> No. No. Palić wroty! <laughs> Pal się dalej, kolego. <laughs> O, spaliłeś się? Super. O, cześć. Pal się, pal! <laughs> O, skończyło się. Leży. Okej. To już, to już <laughs> wykorzystaliśmy broń naszą. Największej destrukcji broń. Ale szmatek. Uff. Dawać ubrania. Nie widzę, czy tu jest jakiś przeciwnik. Tak ciemno. Dobra. Kolejne szmatki. Świetnie. Tam jest jakieś przejście, ale to nas nie interesuje. Idziemy tutaj. <laughs> Ui. I lecimy tutaj. Światło, zanim zjadę. Dziękuję. Dobra, nice, nice, nice. Długie zjazdy normalnie. <laughs> Hello there. I mamy go! Mamy ziomeczka i mamy tutaj akwalung. To jest. Dobrze, jest tutaj, elegancko. I butla z tlenem też od razu jest. Świetnie. Nice. <laughs> O, po to chciałem tutaj iść w tripa, a przy okazji zdobyliśmy czekan i przy okazji zdobyliśmy kartę tutaj <clears throat> do otwarcia pewnych drzwi, jeśli będę chciał ukończyć grę. Także elegancko, elegancko. Dobra, słuchajcie, bo ten odcinek jest naprawdę długi, ja go potnę, że nie będzie taki długi, tak naprawdę. Ale teraz jak to nagrywam, to naprawdę trochę czasu tutaj minęło. E, to ten, to ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli odcinek wam się podobał, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę. Ja lecę z tej, słuchajcie, jaskini i zapiszę się przed nią. I myślę, że w kolejnym odcinku polecimy na jeszcze jednego tripa, takiego fajnego. I zobaczymy, co to się będzie działo po tym tripie. No, to, to, to mi się podoba. Także do następnego, na razie i cześć. Yo, yo!